Z tej strony Oliwier, w dzisiejszym odcinku będę grał w Stumble Guys. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcjach na moim kanale, bo odcinki się pojawiają dwa razy dziennie i lecimy po... Ile są subów? Czekajcie, ile mamy? <laughs> Czekajcie, bo się teraz... 340. No, dobili się teraz, to teraz lecimy po 360 albo 70. Tyle, ile dacie. Mam nowego skina retro tego, jak on się nazywa? Ja nie mogę. Retro Robo. Retro Robo. No i sporo mam tych skinów. Zobaczcie sami. Tylko tego na pewno nie zdobędę. Sporo z nich nie zdobędę. Ten jest mega ładny, ale go nie zdobyłem. No niestety. Jeszcze tego bym chciał zdobyć. No ale dobra. O, już nie wiem, czy wiecie, ale jest nowy skinek. Taki. Demon Demon. Mega mi się podoba, mega. Dobra, już nie będę, już obejrzycie ze mną tą reklamę. Bo <laughs> bez sensu <laughs> będę tak robić. Jestem ciekawy ile, co, znaczy nie ile, tylko co zdobędę. Błagam, chcę zdobyć coś specjalnego. Demona, tego demona albo tego bolta. Dobra. Koło szczęścia. No nie wiem, czy takie koło szczęścia. O, ale jest. No i to już na 100%. Już wiem, że jest. Wiem, że jest. Nie wiem, czy to otwierać. No dobra, otwieramy. Oby nam coś fajnego. Legenda. Epic. No to może jeszcze to. A nic nie zdobędziemy, ale warto zawsze. Chociaż coś może nam fart dopasuje. No i co? No co mam powiedzieć? I lecimy jeszcze raz. <laughs> Dobra, koło orbitowe. Gdy dostanę orbita, jestem szczęśliwy. Nie. <laughs> To już ostatni raz. Ostatni, bo do trzech razy sztuka zawsze się tak mówiło. Więc... Dawaj, Anubis. Nie.
Ostatnie. Przecież na nic mnie więcej nie będzie stać. Co ja zrobiłem w tym momencie? Dobra. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Po co ja to robię? Nie, ja nie patrzę. I co zdobyłem? Błogą, coś dobrego. No super. Super, genialnie. Genialnie. Ja nie mogę, super jesteś, gro, super. Jesteś genialna. Ja chciałbym nauczyć się save'a. Save, save, save. Co to jest? Co to jest? Ja miałem dopiero aktualizację jakąś musiałem robić, więc przetestujemy nowe mapy. Nowiutkie, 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 nowiutkie. Zmień. Jest jedna nowa, dobra, no spoko. Raczej przejdę to. Z czego wiem, bo jak oglądałem kogoś, to wydawała się taka łatwo trudna. Bo zaraz są wszystkie mapy tam w jednym. I oby tak było. Oby mnie nie wywaliło. A. Dobra, to jest właśnie taka mapa do poćwiczenia, z tego mówili youtuberzy. No i serio, to jest taka do poćwiczenia sobie. To jest wszystko. Są te wszystkie mapy. <laughs> Oszukałem. No już nie oszukałem. Ale ładnie w ogóle jest zrobione wszystko.
No nie! <laughs> Ja, skidch, skidch. Co za nick? Skidch, skidch. Dobra. Teraz wybierzemy jedną z najlepszych map na całym świecie. Block Dash. Nie, nie, nie wybrałem, nie wybrałem, nie wybrałem. Nie wybrałem. Co ja klikam? Co ja klikam? Brakuje mi jeden skin, coś specjalnego, żeby zdobyć te prawie wszystkie. Żeby mieć już tego, wiecie, zielonego ludka. Ludka, ludka, ludka. Bo chciałabym mieć te wszystkie skiny, to jest coś specjalnego, ale oczywiście wszystkie nie będę miał. No ale 6 skinów, a ja nie gram za długo. <laughs> No za długo to ja nie gram, nie? Oczywiście. Reto Robo. Mi się ten skinek podoba. Nie wierzę w to, co dzisiaj zrobiłem, że otwarłem 10, znaczy nie, 4 spiny. Nie wiem, po co to robiłem. Mogłem tego nie robić. O nie, 9%. Co tu się stanęło? No ale jakoś damy radę. Widzicie Headball 2. <laughs> Nowy pas. Czy coś tam. Ja znowu wystartuję po 5 minutach. O, Block Dash, yes sir. Dobra, udało mi się. Dobra. Co to było? Co to było? Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. Aj, tamten spadł, Bambik, <laughs> Bambik. Nie masz fałdolców. Nie ma. Zablokowało mnie coś, ale ten Bambik nie ma fałdolców. Chciałbym nagrywać o decyzji Forta. Fortnite. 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 Fora, fura, fura. Fura, fura, ura, ura, bura. Teraz niech się postara, bo się nie postarał. On umie grać wszystkie mapy Block Dash. <laughs> Oby tak nie było.
Czekajcie, widzowie, tylko muszę sobie poprawić słuchawki. Dobra, już. Już jest git. Ara, git, gitara, arabara. O nie! No i kurde, po co wszyscy blokują? Bałwany. A tamty nie poczeka, taki jest. Ja za nim nie będę czekał, niech przyjdzie. Ja będę grał bez niego. 8%, procentek. Czekaj, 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 czekaj. O, skidchy, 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 skidchy. Leci. On jest płatki z mlekiem. To są płatki? No, to są płatki. On jest płatkiem. I mi nie napisaliście, co robi ta emotka. Szkoda, szkoda. Naprawdę szkoda. Myślałam, że mi powiecie. A wy mi nie powiedzieliście. I mi teraz smutno jest. Bo mi nie powiedzieliście. A powiedzcie mi jeszcze, bo <laughs> nadal nie wiem. <laughs> Nadal jestem tego niewidzący. Niewidzący. Gramy z nim tak z ostatnią rundkę i kończymy. Gra niestandardowa. Block hat. Block hada. Block dacha, baka, baka. Twoja grupa weźmie udział w dobieraniu graczy. Po naciśnięciu gospodarz może rozpocząć grę. Twoja grupa weźmie udział w dobieraniu gry. <laughs> Będę to sobie czytał milion razy. Su, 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 su. Su, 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 su. Su, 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 su. Su, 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 su. Su, su, su. Su, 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 su. Dobra. Block dash. Block dash. Block dash.
Czekajcie. <gasps> Co to było? Co to było? Co to było? Główkę, Benz. O, co to było? Jaki farciarz. O, ale to zrobiłem. Oho, ho. Oho, ho. Drugi problematiko. <laughs> Bambik, nie masz fałdolców. Nie wyzywajcie mnie ze tym bambikiem. O, to on! <laughs> Zobaczcie. Ta emotka jest genialna. Znaczy nie emotka, animacja. Kopnąłem w trumnę i goodbye. I to raczej na tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcjach na moim kanale, bo odcinki się pojawiają dwa razy dziennie i lecimy po 370 subów. Na